Dobra.
Ja się mam z tej strony, że dzisiaj ze mną Olek. Nie, y, zaczęliśmy budować wyspę, bo myśleliśmy, że się nagrywa, ale się jednak nie nagrywa.
Widać. No niestety się nie nagrało.
No niestety.
A ja będę wchodzić parkour. I nawet nie wiecie, jak śmiesznie Zuzia po prostu zrobiła red flaga i spadła.
Ej, urobiła turbuka! <clears throat> Nie, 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 żartowałam.
Buka, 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 buka.
Ła, nie, nie, buka. Pomyliłam się z...
Moja skrzynka.
Nie buk.
Tyle buka.
Ej, staraj się nie stawiać drewna, okej? Na przykład, e, dlatego, dlatego, bo e, najlepiej by było, gdyby tego drewna nie było, żeby było ładniej.
Czemu? Skrzyneczka!
Czemu wyrzuca serduszka z siebie?
Bo mam mega dużo rzeczy. To jest walentynkowy gift.
Poka.
Ale ja chcę zachować tą skrzynkę, żeby została.
Po prostu więcej będzie ziemia.
To ja ją zbieram.
Glina jest nawet.
To jest fajnie.
Arbuzik.
To jest moje, to jest moje, to jest moje, to jest moje, to jest moje.
Trzymaj luzika, arbuzika.
Mam arbuza. Kawałek arbuza. Mam gdzieś, że to jest po prostu kawałek arbuza. Dla mnie to jest całe życie.
Nie pchaj jej, nie pchaj. Yy, ym, tak się robiło chyba płotki. O, dobra, jest git. Yy, teraz tak się robiło płotki. A no.
Ogólnie przepraszam, kochani. Niestety musiałem zatrzymać swoje gadanie. Dobra, idzie. <gasps> Nowe drewno! Nowe drewno! Ja je zabieram. Nie ma takiej opcji. Nie zrzucaj się, Halinki, bo ja ciebie zrzucę.
Płotki. Ale ja robię płotki dla niej.
Pajki malutkie.
Ale ona nie ma tam za mało miejsca.
<laughs> Nie mieści.
Trzeba, trzeba jej tam jeszcze przecież gnój włożyć.
Y, chyba błoto, nie?
Gnój.
Błoto.
Gnój.
Możesz się starać ładnie mówić?
Postaram się. Ale za ty chyba jednej rzeczy o mnie nie wiesz, że jak ja, że jak ja z kimś nagrywam odcinek, to mi zaczyna tak odwalać.
To staraj się nie odwalać. Staraj się nie odchodzić od świata rzeczywistego. O, krowa!
A to ja poradzę, że ja... Krowa! Będzie skóra.
Krowa! Nie, nie zabijaj jej! Jeszcze nie!
A kto powiedział, że te? Potrzebne mi są grzyby. Zrobimy krowę grzybową.
Staraj się, żeby ci nie odwalało.
Krowę, krowę grzybową. Nie!
Gdzieś rzuciłeś ją!
Krowa spadła.
Wiedziałam, że to zrobisz. Ej!
Potrzebna mi świnia. Z- Czy ty mnie zamknąłeś w zagrodzie?
<laughs>
O, o nie. A ja mam, ja mam cztery drewna. I miałem kawałki arbuza. No przykro mi, zamknęłaś ci jedno, Zuzia.
No. O!
Nie znasz się tak trochę. Problem jest, bo mamy owce.
Jaki? My mamy owce.
O, będzie wełna.
Nie, nie zabijaj jej! Ja, ja ju... Yy... Nie, co ty zrobiłeś zaś?
Odkryłem nam wełnę. Po drugie, to nie ja siebie w zagrodzie zamknąłem.
<laughs> Dobra, i co?
Dobra, co za bad
<laughs> Masz, jesteś w zagrodzie. Pa, patatajkunku.
To, to ja jestem twoim bogiem, bo mam dynię.
<laughs> O, czekaj, nie mam czasu.
Ja mam dynię.
Y, ale, no, nie.
Trudno.
<laughs> Czyć? Y,
Arbuz. Milion.
E, może już y, wystarczy.
Nie. Przesuniemy. Zuzię sobie tutaj przesuniemy. No nie da się Zuzi przesunąć.
Pa, jaka duża wyspa już.
O. Wyspa ma małe trzy bloczki. Kurde, bo świnka mnie zamknęła.
Czemu otwierasz świnkę?
Bo zamknęła mnie tam gdzieś ta świnka. Świnko. A po drugie, będziemy mogli... Za...
<laughs> Sorry, to było niechcący. Już ci otwieram. Otwieram ci, spokój. <laughs> Ej, nie nawalajmy się tak na serio.
Nawalamy się! Ja jestem, ja jestem... Zuza, ty nawet nie wiesz, jak ja ćwiczyłem klikanie w myszkę.
<laughs> Widzowie.
Klikanie w myszkę.
Widzowie, i to by było na tyle na dzisiaj. Widzimy się y, w następnym odcinku.
Nie ma takiej opcji, nagrywamy jeszcze.
Pa, pa. Już. Szczęśliwego Dnia Kobiet.